Słuchaj, to było tak, że ona stała przy bramie mm, za policjantami. Ludzie rozbierali po prostu bramę, siatkę rozplątywali, a ona stała i jak już ludzie wbiegli, to krzyczała, żeby ktoś jej dał psa. W pewnym momencie raz drugi krzyknęła, w końcu tłumu krzyczał, ktoś z tłumu krzyknął do niej: zdejmij tą swoją upadłą koronę gwiazdy i sama sobie weź psa. I ona tam weszła nieudolnie. Weszła z dzieckiem kilkuletnim, które płakało, krzyczało, bo było przestraszone. Dla mnie, osoby, która jest wolontariuszem, był to dramat. A dla niej to po prostu było... To już w ogóle jest trauma dla tego dziecka. To po pierwsze. Jej córka to po prostu stała i płakała, a ta wyciągała do tego psa, gadała, bo to był taki łagodny piesek, który jeszcze chyba tam nie spędził długo czasu, bo on był lgną do ludzi, co było naprawdę, to były jednostki, może na palcach u jednej ręki można było te psy policzyć. Ta jej córka stała, płakała, tam był, wiesz, huk szczeku psów, tam ludzie latali, jeden wołał drugiego, bo ten trzeba było pomagać. A ona wzięła po prostu psa, przeleciała przez to schronisko i wzięła psa, który y, jej najbardziej odpowiadał. A my tam po prostu, wiesz, z taką dziewczyną, y, też można ją znaleźć na Instagramie, e, ratowałyśmy te psy, po prostu zrywałyśmy, wiesz, wchodziłyśmy do tych najbardziej zlęknionych. No to halo, o czym mowa? A jak jej ktoś powiedział, żeby weszło jeszcze raz, bo jej policja może po, y, pozwoli jeszcze raz wejść, to ona powiedziała, że ona już stąd. I wzięła tego psa i poszła.